Radio Stephen King to książki, komiksy, filmy, seriale, newsy, relacje i fandom. Podcast Radio SK zaprasza w każdy piątek 4 po północy.
Wiadomości z strefy.
Martwej.
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w 567. odcinku podcastu Radio SK i 128 wiadomościach z martwej strefy, czyli cyklu podcastów, w których w miarę na bieżąco, ale w miarę cyklicznie omawiam newsy i wydarzenia związane ze Stephenem Kingiem z minionego miesiąca. No w tym przypadku troszkę nam się przeciągnęło. Co prawda niewiele ponad miesiąc temu publikowałem ostatnie wiadomości marcowe, ale to też była końcówka kwietnia. Ostatnio coś nie mogę się wstrzelić w ten początek miesiąca. I w samym kwietniu wydarzyło się tak naprawdę niewiele. Dużo więcej newsów mieliśmy w maju. Gdybym zebrał się wcześniej, pewnie nakręciłbym króciutkie wiadomości kwietniowe, a potem troszeczkę grubsze a potem troszeczkę grubsze majowe, ale za chwilę, no z naszego punktu widzenia za tydzień premiera Boogeymana, czyli jedynej kinowej ekranizacji Stephena Kinga tegorocznej, a majowe newsy głównie dotyczyły Boogeymana i chciałem się z tym wstrzelić przed premierą. Nie chciałem publikować dwóch wiadomości tydzień po tygodniu, bo to trochę się mija z celem, szczególnie że byłyby one krótkie i stwierdziłem, że połączę te miesiące. Także ja nagrywam to z mojego punktu widzenia 21 maja i omówię dzisiaj to, co wydarzyło się, to, o czym dowiedzieliśmy się, to, co dostaliśmy w kwietniu i maju, ale do tego momentu. Jeśli coś pominę, jeśli coś zgubię, to wrócę do tego za miesiąc, a za miesiąc zajmę się czerwcem i ewentualnie tym ostatnim tygodniem maja. I tradycyjnie zaczynamy od książek, ale tutaj tylko troszeczkę od polskiego podwórka, ponieważ w zasadzie żadnych nowych newsów z Polski nie mamy. Cały czas następnym wznowieniem będzie Bezsenność, ale cały czas nie doczekała się ona okładki. No jakieś drobiazgi za chwilę tutaj wskoczą jeszcze z Polski, bo chciałem zacząć od Holly, czyli od zbliżającej się wielkiej premiery książkowej tegorocznej jedynej książki Stephena Kinga.
Otóż pojawiła się brytyjska okładka tej książki. Ja już mówiłem o okładce amerykańskiej, w ostatnich wiadomościach mówiłem o okładce niemieckiej i ta okładka ma dość podobny styl co amerykańska, dość podobny styl i kolorystykę. Jest słabsza ogólnie. Widać na niej fragment budynku, fragment tego domu, który był zarówno na amerykańskiej, jak i na niemieckiej. Mamy bardzo podobne tło jak w amerykańskiej, z taką różową poświatą zachodzącego słońca, czarne drzewo, widzimy płotek, przed domem leży rower. W piwnicy też pali się żółte światło, które oświetla rower, no a ten rower rzuca taki cień na ogródku przed domem. My już wiemy, że w Polsce ta książka ukaże się dzięki wydawnictwu Pruszyński i Ska, a to wydawnictwo, patrząc na kilka ostatnich premier i to tak naprawdę cofając się aż do Outsidera, wydawało Kingi z oryginalnymi amerykańskimi okładkami. To Albatros wydawał z brytyjskimi, no i ja mam nadzieję, że tym razem też tak będzie, no o ile nie dostaniemy żadnej nowej polskiej okładki, bo to jest zawsze coś fajniejszego, ale jeśli nie dostaniemy, a pewnie nie dostaniemy, no to mam nadzieję, że polskie wydanie będzie zdobić ta okładka amerykańska. Polska premiera planowana jest na 5 września, czyli znów równolegle z oryginalną. Polski tytuł pozostaje taki sam, Holly. Ja wiem, że ten news wzbudził trochę uśmiechu w komentarzach na Facebooku, ale to jest warte podkreślenia, że nie zmieniamy tytułu, bo no, historia uczy, że różne kwiatki się wymyślało. I no, ja powoli, powoli nakręcam się, bo mam nadzieję, że podobnie jak Billy'ego Summersa uda się załatwić tę książkę, a może nawet miesiąc wcześniej, no mam nadzieję, <laughs> zobaczymy. Będzie to znów nerwówa, bo dla mnie okres przed premierą to jest wielka nerwówa zawsze. Dobra, i jeszcze jest jeden drobiazg z Polski, nawet nie taki drobiazg. Nie tak dawno, kilka miesięcy temu ukazała się u nas antologia Lśnienie w ciemności na 20-lecie serwisu Lilia's Library, w której znalazło się opowiadanie Stephena Kinga Niebieski kompresor. Myśmy to opowiadanie omówili. Ja zapowiadałem i w tamtym podcaście, i może też jeszcze w kilku innych, że ja prędzej czy później omówię też całą tę antologię, bo tak chciałbym zrobić. Otóż no, od niedawna dostępna jest ona w postaci audiobooka. Książkę czyta Jacek Dragun. Trwa ona 7 godzin i 49 minut, nie jest zbyt długa. Ja sobie ją słucham powoli, wcześniej kilka opowiadań przeczytałem, teraz zacząłem je słuchać i to jest bardzo dobry audiobook. I ja prędzej czy później przysiądę do tego zbiorku i go tutaj omówię.
I to by było w zasadzie wszystko, co się tyczy książkowego Stephena Kinga. Teraz chciałbym na chwilę wskoczyć na rynek komiksowy, jeszcze pozostając w Polsce, a potem przejdziemy do Joe'ego Hilla na chwilę, ale na dłuższą chwilę tym razem. A chciałbym dwa zdania poświęcić amerykańskiemu wampirowi, bo za kilka dni premiera komiksu Amerykański Wampir 1976, czyli teoretycznie dziewiątego tomu długiej serii wydawanej u nas przez naście lat i na świecie też. Niestety ja mówiłem o tym, że gdy zapowiadano ten komiks, nie pamiętam na jakim festiwalu, czy to była Komiksowa Warszawa, czy to była MFK, nie pamiętam, no to w internecie pojawiły się zdjęcia z tego spotkania z Tomaszem Kołodziejczakiem i tam na slajdzie zapowiadającym Amerykańskiego Wampira znalazła się też okładka drugiego tomu antologii. Antologii, której pierwszy tom był w Polsce wydany, znalazł się w szóstym tomie serii. No i ja zakładałem, że ten drugi tom w jakiś sposób zostanie wydany w Polsce. Najpierw myślałem, że on będzie połączony z tym głównym komiksem. Potem chyba w ostatnich wiadomościach mówiłem o tym, że tak nie będzie i wyczekiwałem newsów, kiedy też i w jaki sposób ukaże się u nas ten drugi tom antologii. Zapowiadałem już, że ja przeczytam pierwszy tom, omówię go jeszcze raz, tak bardziej kompleksowo, bo wcześniej zrobiłem to po łebkach i drugi tom też omówię. No, okazało się, że ta okładka na tym slajdzie prezentacji znalazła się przez pomyłkę. Tego komiksu nie było w katalogu Egmontu, który ukazał się kilka tygodni temu. No i to już był taki pierwszy sygnał, że tego komiksu po prostu w Polsce nie będzie. No, znaczyło to, że jego nie ma w planach i tak faktycznie jest. No, Egmont nie ma w planach wydania tego komiksu. Także obejdziemy się niestety bez tego jednego drobiazgu. To jest raczej ciężka sprawa wydać go samodzielnie. To jest komiks, który ma mniej niż 100 stron. To są króciutkie historyjki, raczej pewnie niemożliwe, no trudno. Tak czy inaczej, ja cały czas powtarzam sobie całość. Jestem w tym momencie na końcówce trzeciego tomu, więc zostały mi już te krótkie tomy. Słucham sobie podcastów i chciałbym omówić mimo wszystko te dwa tomy antologii. Przy czym ja mam takie plany od wielu lat, więc no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, i przejdźmy, tak jak powiedziałem, do Joe'ego Hilla. A tutaj mamy trzy fajne newsy. Po pierwsze, Joe Hill napisał nowe opowiadanie pod tytułem Back to the Graveyard i to jest powrót do uniwersum, do powieści Nosferatu. W tym opowiadaniu znów spotkamy Charlesa Manksa, Na chwilę obecną ten tekst będzie wydany w bardzo limitowanym nakładzie w Skeleton Crew Studio, które do tej pory było znane z tworzenia replik kluczy ze świata Locke and Key. Na potrzeby tego tytułu także stworzono specjalny klucz, klucz do cmentarza tego, co mogło być. To, o ile mnie pamięć nie myli, nie jest pierwszy klucz związany z Nosferatu. Chyba drugi taki przypadek. Także mamy takie fajne połączenie z Locke and Key. Książeczka z tym opowiadaniem i dołączonym do niej kluczem ma limitowane wydanie podpisane przez Joe'ego Hilla. Jej cena to jest $60, a nakład 500 sztuk. Połowa dochodu z każdego egzemplarza będzie przeznaczona na fundusz dobroczynny Redfern Hill, podobnie jak poprzednie wspólne akcje Hilla i Skeleton Crew Studio. Ta książeczka będzie albo była wysyłana w maju, no i oczywiście już jest od jakiegoś czasu wyprzedana. Kolejna rzecz związana z Joe Hillem. Otóż 19 lipca do sprzedaży trafi jubileuszowe wydanie komiksu Locke and Key Witamy w Lovecraft. To będzie wydanie z okazji 15-lecia tego komiksu. Wydawnictwo IDW wypuści nowe wydanie pierwszego zeszytu z nowym zakończeniem, które w przeciwieństwie do pierwszego nie będzie pozytywne. Dodatkowo komiks będzie zawierał nowe dodatki, a także nowe okładki w różnych wariantach. I to jest w sumie całkiem fajna rzecz, całkiem fajny news. Joe Hill za pośrednictwem swojego newslettera Escape Hatch opisał, nad czym obecnie pracuje i jakie ma plany na przyszłość. No i niestety nie ma dla nas zbyt dobrych wieści. Ukończona już w styczniu powieść King Sorrow ukaże się najwcześniej wiosną 2025 roku, co sprawia, że od ostatniej powieści Strażak minie aż 9 lat, a od ostatniej wydanej książki Gaz do dechy 6 lat. No, Joe Hill jest znany z perfekcjonizmu. Ma w zwyczaju robić aż 5 korekt swoich tekstów, 2 duże i 3 małe. King Sorrow jest mniej więcej długości Nosferatu i Strażaka, więc przepisywanie książki zajmie Hillowi jeszcze sporo czasu. No miejmy nadzieję, że wyjdzie jak z Nosferatu, a nie ze Strażakiem. Joe Hill rozpoczął pracę nad jeszcze jedną powieścią. Ta ma być już zdecydowanie krótsza. Autor planuje około 120 tysięcy słów i 12 rozdziałów. Jak na razie napisał pierwszy rozdział.
Ponadto gotowe są 4 opowiadania, ale na chwilę obecną Hill jeszcze nie wie, co zrobi z tymi tekstami. Ostatnia rzecz to zakończenie poprawek nad scenariuszem. Jednak tutaj Joe nie zdradził nic więcej na jego temat. I jak sam napisał, to jest pierwszy raz w jego karierze, gdy nie ma zaplanowanej żadnej premiery na bieżący rok. Nie powstanie żaden komiks, żadne opowiadanie nigdzie się nie pojawi. No tutaj przed chwilą mówiliśmy, że jednak jedno mikroopowiadanie się pojawiło. Nie wyjdzie żadna książka, film czy serial. Jednocześnie puentuje to tym, że może to i dobrze, bo w ostatnich latach było go za dużo i miał już tego dość. My natomiast kończymy blok książkowy i przechodzimy do filmów i seriali. Za tydzień premiera Boogeymana. No i już wiemy, że taki będzie polski tytuł, Boogeyman. Na plakacie jak zwykle mamy bubel, bo mamy na górze napis na podstawie powieści Stephena Kinga. Zaprezentowany został drugi zwiastun tego filmu. Ja go obejrzałem, ale odradzam chyba oglądanie. Tam jest dużo jumpscaresów pokazanych, dość dużo tych scen, które mają nas przestraszyć. To jest chyba nawet jeszcze lepszy trailer od poprzedniego, ale no dla mnie <laughs> już trochę niepotrzebny. No teraz zaczęło się nawalanie krótkimi spotami. Ukazały się chyba na razie dwa. Ja obejrzałem pierwszy z nich i stwierdziłem, że już mi wystarczy. Co prawda z moją pamięcią, no to ja i tak nie pamiętam już kompletnie, czym nas straszono w tych materiałach promocyjnych, ale jak ktoś ma trochę lepszą pamięć, to wydaje mi się, że to już jest za dużo, że lepiej przestać <laughs> oglądać, bo za chwilę będziemy wiedzieli wszystko, co nas w tym filmie przestraszy, a to nadal zapowiada się naprawdę całkiem niezły straszak. Plakaty do tego filmu, no, pojawiło się ich trochę więcej. Na początku mieliśmy ten pierwszy taki jasny, babadukowy, gdzie mamy rysunkowe drzwi otwarte, uchylone lekko. Potem pojawił się taki ciemny plakat z ciemnymi schodami, gdzie na górze w tym mroku widzimy parę żółtych oczu. No i ta para żółtych oczu jest motywem przewodnim na wielu kolejnych plakatach, bo potem na początku maja pojawiła się seria takich 4 plakatów wypuszczonych według pewnego pomysłu. Dwa z nich to jest pół twarzy młodszej bohaterki i starszej bohaterki, no i oczywiście oczy w tle, gdzieś tam ciemność w tle, dziewczynka oświetla sobie tą kulą, starsza siostra chyba, jeżeli dobrze pamiętam, oświetla sobie zapalniczką, mamy taką czerwoną poświatę, to są takie dwa, powiedzmy, czerwone plakaty. No i jeszcze dwa błękitne plakaty, gdzie obie te bohaterki leżą w łóżku. Tam też jest ta kula rzucająca poświatę na nie, a z tyłu za nimi widzimy otwarte drzwi i właśnie te oczy, uchylone drzwi od szafy i te oczy. Obie bohaterki leżą z otwartymi oczami, nie śpią. To są plakaty dwa błękitne. No i to jest taka seria plakatów, które Bez szału, tak jak tak naprawdę dla mnie. Raczej myślałem, że to takie pierdoły wypuszczone gdzieś tam w neta, ale też rozumiem koncepcję, bo ten film stara się chyba trochę tak wyglądać. Albo takie artystyczne, rysunkowe plakaty, albo właśnie takie trochę minimalistyczne, zdjęciowe, ciemne, budujące tego typu klimat. No bo po tych czterech plakatach pojawiły się jeszcze dwa i jeden z nich jest znów rysunkowy. Przy czym ma całe czerwone tło, taka wielka dłoń spadająca z góry z czarnymi pazurami, niczym klatka i dziewczynka. I to też jest rysowane trochę jakby dzieciak rysował. On też jest taki trochę babadukowy, natomiast ostatni plakat jest zupełnie inny, jest taki oldschoolowy. Mamy w górnej części budynek, dom, a pod ziemią takie zupełnie inne oko. On wygląda trochę jak ze starych horrorów. Jest fajny. Zastanawiałem się, czy tego domu nie wziąć na grafikę do tych wiadomości. Byłyby to trzecie wiadomości prawie pod rząd, które miałyby dom na grafice, bo dwie poprzednie były z Holly. No, ogólnie te plakaty mi się jakoś szalenie nie podobają. A już w ogóle nie podoba mi się logo tego filmu napisane taką losową czcionką z neta. Ale ja jestem bardzo pozytywnie nastawiony na ten film i nie mogę się go doczekać. No niestety, kurczę, ja go najprawdopodobniej nie obejrzę w piątek. Jezus Maria, nawet nie chce mi się myśleć, jak ja będę w ten piątek funkcjonował, bo ja wiem, jak ja funkcjonuję, jak już jest ten dzień premiery, a ja nie mogę zdobyć tego, co chcę. Ja naprawdę potrafię zachować normalną pozę, potrafię zachować pozory normalności przez cały rok, ale gdy zbliża się premiera, to wychodzi ze mnie najgorsze. To naprawdę wtedy jest jak nałogowiec, do którego dealer przyjechał do miasta, a ja nie mogę do niego iść. A niestety 2 czerwca mamy takie odpracowanie, jakby dzieciaki w szkole mają dzień wolny, ale my tego dnia wolnego nie mamy i zaplanowano nam cały dzień, cały dzień. Będziemy mieli dwie rady pedagogiczne, a potem drzwi otwarte, na które nikt nie przyjdzie. Będę siedział od 17 do 19, a na drzwiach otwartych niestety muszę siedzieć od do bite 2 godziny. I gdyby to ktoś zaplanował tak, że rady z rana, a drzwi otwarte wieczorem, to może znalazłbym to okienko, gdzie mógłbym wyskoczyć szybko do kina. No ale podejrzewam, że tak nie zostanie zrobione, bo będę pewnie jedynym, który <laughs> chciałby, żeby tak to zostało rozstrzelone w piątek. Także to będzie ciężki piątek. To będzie cholernie ciężki piątek.
Natomiast polski plakat to jest jeden z tych czterech, które były udostępniane tego jednego dnia. To jest jeden z tych czerwonych plakatów z połową twarzy tej młodszej dziewczynki trzymającej kulę. Tytuł, tak jak powiedziałem, po prostu Boogeyman, nie The Boogeyman, tylko Boogeyman, taki jest polski tytuł. No to było do przewidzenia, że raczej w dzisiejszych czasach nikt nie zrobi tytułu Czarny Lud. Natomiast tych Boogeymanów my już trochę mieliśmy, tych niezwiązanych z Kingiem, także nie wiem, albo będzie to mylące, albo będzie nasuwać dobre skojarzenia, nie mam pojęcia. Dobrze, Welcome to Derry. Już z tego, co się nie mylę, trwają prace na planie tego serialu. No i zaczynają się pojawiać pierwsze informacje o obsadzie. I pojawiło się już 6 nazwisk. Ja ich w zasadzie w większości nie znam. To jest Taylour Paige, Jovan Adepo, James Remar, Chris Chalk, Madeleine Stowe i Steven Ryder. No tutaj charakterystyczną twarzą jest James Remar, którego możemy znać z wielu seriali, możemy znać go też z kilku filmów. To jest facet, który grał ojca Dextera, to jest facet, który grał ostatnio w Black Lightning. Jezus Maria, masa, masa tytułów przychodzi mi do głowy, w sensie powinna mi przyjść do głowy, ale tak się odbijają. Na pewno znacie tę twarz. To jest facet, który zresztą grał też w oryginalnej Obcym drugiej części Jamesa Camerona, ale wyleciał z planu i zastąpił go Michael Biehn, ale w kilku scenach można dojrzeć go jeszcze gdzieś tam stojącego tyłem. Andy Muschietti opublikował na Instagramie pierwsze zdjęcie z planu. Są to oszklone drzwi komisariatu policji. Za szybą widzimy wystrój wnętrza, ekipę filmową, ale to wszystko takie rozmazane przez tę szybę, także to w sumie fajnie wygląda. Natomiast na szybie nazwisko Clint Bowers, szef policji, szeryf miasteczka Derry. To jest coś fajnego, no bo Bowersowie raczej do tej pory kojarzyli nam się negatywnie. W sensie to, że on jest szeryfem, to wcale nie znaczy, że będzie się kojarzył pozytywnie, no ale dość zaskakujące i ciekawe, co to będzie, jak to się rozwinie, jaki to ma związek z Henrym. No i oprócz tego w kwietniu mieliśmy jeszcze całkiem sporo niezłych newsów filmowych. Po pierwsze, szykuje się adaptacja opowiadania Małpa, opowiadania ze zbioru Szkieletowa Załoga. Reżyserem i scenarzystą filmu ma być Osgood Perkins. Tutaj, jak mi podpowiada StephenKing.pl, ostatni przez niego stworzony horror to Małgosia i Jaś. Producentami zostali James Wan, twórca m.in. Obecności, Naznaczonego i tak dalej. No, nazwisko, którego nie trzeba przedstawiać, zresztą również on tam gdzieś trzymał pieczę nad Nowym Miasteczkiem Salem. Michael Clear pracował przy Megan, Jason Clott odpowiedzialny za Jokera oraz Dave Kaplan, producent głośnego ostatnio Babilonu. No i wiemy, znamy pierwszego aktora, jaki został przypisany do tego projektu. Jest to Theo James, który występował m.in. w serii Underworld czy serialu Biały Lotos. Nic więcej do tej pory nie wiadomo. To jest pierwsza ekranizacja tego opowiadania. Co ciekawe, no bo tak jak Boogeyman to też jest pierwsza ekranizacja Czarnego Ludu, ale na podstawie Boogeymana powstało pierdylion filmów amatorskich. W tym przypadku teoretycznie nie było jeszcze żadnej ekranizacji Małpy. Ja kiedyś miałem taki cykl podcastów nieoficjalne ekranizacje i tam omówiłem film, który był nieoficjalną ekranizacją Małpy, Devil's Gift. Natomiast to opowiadanie nie miało do tej pory Dollar Baby. I co ciekawe, no nie tak dawno pojawił się news, że powstał pierwszy film amatorski na podstawie tego opowiadania, który teraz jakoś w maju będzie miał premierę na jakimś festiwalu. Także dość nietypowa sytuacja, bo na tym jednym Dollar Baby zakończymy tak naprawdę, bo jeśli zostało to sprzedane do profesjonalnego studia, no to już filmów amatorskich na podstawie tego opowiadania nie dostaniemy. Czyli tak naprawdę dwie premiery Małpy, amatorska i profesjonalna. No profesjonalna to jest jeszcze pieśń przyszłości. Nie wiadomo, czy to się wydarzy, ale zbiegło się to trochę w czasie. Zapowiedź tej profesjonalnej z premierą tej amatorskiej. Mike Flanagan, który cały czas myśli o serialowej Mrocznej Wieży, zabiera się za kolejny film, który będzie ekranizacją tekstu Stephena Kinga. Tym razem przeniesie na ekran Życie Chucka. Bardzo nietypowy tekst ze zbioru Jest krew. Flanagan ma napisać zarówno scenariusz, jak i wyreżyserować ten film i będzie jego producentem. I tutaj mamy dość potężną obsadę. Otóż tytułowego Chucka zagra Tom Hiddleston, a w rolę Albiego wcieli się Mark Hamill. Także wow, nie? No, w przypadku Marka Hamilla to nie jest pierwszy występ w filmie Stephena Kinga. On zagrał małą rolę w filmie Lunatycy. W pierwszej scenie gra policjanta, gdy policjanci wchodzą do domu, który został opuszczony przez rodzinę lunatyków. No, tego domu wypełnionego kotami i ze zwłokami dziewicy, no to jednego z tych policjantów gra Mark Hamill. Teraz powróci w trochę większej roli. Jaram się niesamowicie, bo po pierwsze Mike Flanagan, po drugie naprawdę dwa duże nazwiska po drugiej stronie kamery.
I na sam koniec fantastyczny news dotyczący rynku Blu-ray. W maju ukazały się nowe Dzieci Kukurydzy <laughs> z wyciętymi scenami. No to też, ale ten fantastyczny news to dotyczy zupełnie innego filmu. 25 lipca w Stanach będzie miała premiera Blu-ray z filmem Sprzedawca Śmierci, czyli ekranizacją powieści Sklepik z marzeniami. I teoretycznie to jest taki niby zwykły news, ale nic bardziej mylnego. Otóż Sprzedawca Śmierci miał premierę w kinach w roku 1993 i ta wersja trwała 115 minut. 3 lata później ten film został wyemitowany w telewizji i jak się okazało, film kinowy był mocno pocięty, bo wersja telewizyjna trwała aż 191 minut. To jest prawie 80 minut więcej. I co ciekawe, w kolejnych latach ta ekranizacja już się w tej dłuższej wersji nie ukazała. Na nośnikach VHS, DVD, Blu-ray zawsze była sprzedawana w tej kinowej, pociętej wersji i bardzo, bardzo trudno było zdobyć tą wersję dłuższą. Ja przez lata, to było jakieś moje marzenie, pamiętam nawet na polskich DVD-kach z tyłu są zdjęcia, kadry, których nie ma w tym filmie. Jest kadr z takim białym gipsowym, nie pamiętam dokładnie, Elvisem. Tego nie ma w tej oryginalnej, krótkiej wersji, nie oryginalnej, tylko tej kinowej wersji filmu. I kurczę, ze 2-3 lata temu ten film w wersji dłuższej wyciekł do internetu. On miał oczywiście format 4:3, ale nie taką tragiczną jakość. No, spiraciliśmy go wtedy mieliśmy duże plany, żeby nagrać książka, film oryginalny, dłuższy i tak dalej, i tak dalej. No, zwieszam teraz głowę, sypię ją popiołem, ja nawet nie obejrzałem tej dłuższej wersji, chociaż czekałem na nią przez pół życia, ale może dlatego, że planowałem najpierw przeczytać książkę, bo przecież dawno jej nie czytałem, potem obejrzeć oryginalną wersję, zacząłem ją oglądać nawet, a dopiero potem usiąść i delektować się tą wydłużoną, żeby wychwycić każdy drobiazg, każdą różnicę, a pewnie byłbym już tak zmęczony, że zero radości bym z tego poczuł. No teraz po 30 latach od premiery kinowej będzie można obejrzeć tą długą wersję Sprzedawcy Śmierci w całości i w dobrej jakości i legalnie. Ten film zostanie wydany na dwóch płytach Blu-ray. Zawarte tam będą obie wersje tego filmu, kinowa i telewizyjna. Na pierwszym dysku wersja kinowa, w 4K, a dodatkowo komentarz audio reżysera Frasera C. Hestona. Na drugim zaś wersja telewizyjna. Tutaj w bonusach znajdziemy wywiad ze scenarzystą W.D. Richerem. I to jest fantastyczny news. Ja się niesamowicie cieszę, że to wyjdzie i zacieram rączki i sobie kupię to i obejrzę <laughs> kiedyś. Okładka jest standardowa, taka jak była na plakacie filmu. Natomiast z tego co widzę jest etui z tym takim innym plakatem. To też jest fajna rzecz. Ten taki jakby teaser poster. Plakat, na którym jest taka tutka kartonowa ze sklepu z logiem sklepu, taglinem Buy now, pay later i z tej tutki tak z środka widzimy palce i twarz, jakby ktoś był w niej uwięziony. To w sumie fajne, bo to takie kartonowe etui na płytę, które jest taką torebeczką sklepową, papierową z taką grafiką. Fajna rzecz, fajny pomysł. Dobra. I to by było na dzisiaj wszystko. Patrzę na licznik i wyszło 30 minut, czyli bardzo dobrze, że nie dzieliłem tego na dwa podcasty. Chyba nie powiedziałem o wszystkim, ale to są takie rzeczy, o których nie muszę mówić w tej chwili. To może poczekać, jakieś takie tam drobiazgi, ciekawostki, które gdzieś tam sobie wychwyciłem. Natomiast na dzisiaj to będzie wszystko. Życzę wam udanego seansu w następny piątek, a ja sobie obejrzę w sobotę. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia w przyszłości. Cześć!
I'm your number one fan.